Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego maja. Jestem przy odmianie Rivan i chciałem powiedzieć kilka słów na temat tej odmiany. Wzrost drzewa dosyć silny. Rośnie rozłożyście, czyli jest dosyć łatwa w prowadzeniu na wrzeciono. Co do samych owoców, są raczej drobne. Smak lekko kwaskawy, taki coś pomiędzy wiśnią a czereśnią, więc w smaku takie nie są za dobre. Ale jej dużą zaletą jest właśnie to, że ona najwcześniej owocuje ze wszystkich odmian czereśni, który, z którymi ja się spotkałem. Także w tym momencie, kiedy ona owocuje, nie ma zbyt dużo owoców na rynku. Są wczesne truskawki, a czereśni innych odmian nie ma, jedynie import. Wadą jest to, że ona nie dojrzewa na raz, trzeba ją przerywać na, na dwa trzy razy nawet. Czyli tu środki jeszcze zostawiamy, a tu bardziej nasłoneczniona na zewnątrz gałęzie wychodzą, tam można już obrywać czubki i tutaj właśnie te na zewnątrz, a środki trzeba zostawiać, także rwanie jest dosyć uciążliwe. Wadą jest jeszcze to, że oprócz tego, że jest drobna i niesmaczna, to tak jak tu widać, te końcówki dosyć łatwo pękają. U nas tu, mimo tego, że zbyt wiele nie padało, to jak widać one tutaj popękały. I to jest normalne przy tej odmianie. Kwitnie bardzo wcześnie, najwcześniej ze wszystkich czereśni praktycznie, ale mimo to, że wcześniej kwitnie, to jest dosyć odporna na przymrozki, także tu można liczyć rok rok na, na plon, nawet dosyć duży. No, muszą być naprawdę solidne przymrozki, żeby ona przemarzła. Yy. Obficie plonuje. I teraz tu mam, pokażę, jak ona wygląda po zerwaniu w koszyczku. Tu mam miarkę. Także tu jest młode drzewko, także ono też trochę większe owoce rodzi. Bo jeżeli mamy większe drzewa i nie tniemy go zbyt mocno, to one też z czasem się drobnieją. Bo na takim dużym drzewie, mało ciętym, to, to jest dużo owoców i on się później drobnieje. Ale tu mamy powiedzmy młode drzewko i przy dobrym cięciu jak, jak mogą te owoce wyglądać, pokażę. Tu mam miarkę dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery i przechodzi. Także jak widać, ten drobny owoc. Coś, typowy rozmiar to pomiędzy dwadzieścia dwa a dwadzieścia cztery, no przy dobrych warunkach, jeżeli dobrze zadbamy, no powiedzmy te dwadzieścia pięć maksymalnie. Także to jest dosyć drobny owoc, z tym, że wczesny. Także jeżeli ktoś potrzebuje na przykład na działkę drzewka, którego nie potrzeba pryskać, bo tu dużą zaletą właśnie Rivana jest to, że nie, nie potrzeba pryskać na nasionnicę, bo ona na tyle wcześnie dojrzewa, że ten robak nie jest w stanie się rozwinąć. Także jak ktoś ma działkę i nie chce pryskać na robaki, no to jak najbardziej ta odmiana, ewentualnie burrelot jeszcze. I to by było na tyle odnośnie Rivana. Pozdrawiam.